Witaj, cieszę się, że tu zajrzałeś. Kiedy myślę o tym, co naprawdę znaczy żyć lepiej, widzę, że wszystko zaczyna się bardzo prosto. Od momentu, w którym przestaje mi odpowiadać to, jak żyję teraz. To zawsze jest punkt wyjścia. Pojawia się napięcie, niezadowolenie, poczucie, że coś w codzienności nie gra. I wtedy łatwo uciec w marzenia. O większe pieniądze, o zmianę miejsca, o inny rytm życia, o spokojniejsze relacje. To słowo lepiej wydaje się obietnicą, ale samo w sobie niczego nie wyjaśni. Jest zbyt ogólne, zbyt abstrakcyjne, żeby naprawdę mogło cokolwiek zmienić. Przez długi czas obserwowałem to w małej społeczności, w której funkcjonowałem. Był to zamknięty mikroświat, w którym spotykały się bardzo różne postawy. Jedni żyli spokojnie, według zasady żyj i pozwól żyć innym, nie angażując się nadmiernie. Inni próbowali przejmować kontrolę, widzieć wszystko lepiej, zarządzać całością dla dobra wszystkich. Byli też tacy, którzy krytykowali po cichu, bez gotowości do wzięcia odpowiedzialności. I tacy, którzy podporządkowywali się układowi, bo było im to po prostu na rękę. Ja byłem w tym wszystkim kimś, kto mówił wprost. To nie zawsze było mile widziane. Bywałem niewygodny, czasem kontrowersyjny, a jednak zachowywałem spokój. Nawet wtedy, gdy pojawiały się konflikty. Potrafiłem słuchać i rozmawiać z każdą ze stron. Szczególnie wyraźnie zobaczyłem to w momencie, kiedy pojawiła się trudna, napięta sytuacja wymagająca współpracy wielu ludzi. Emocje sięgały wysoko, relacje się psuły, a drobne sprawy urastały do rangi problemów nie do rozwiązania. Ja słuchałem uważnie, także tych, którzy mnie nie lubili. Oddzielałem formę od treści. Wiele z tego, co mówili, było chaotyczne, przesadzone albo podszyte potrzebą dominacji. Ale bywały też fragmenty, które miały sens. Te fragmenty brałem na serio. Przenosiłem je dalej, negocjowałem, rozmawiałem, czasem z dużej odległości, kiedy inni na miejscu nie potrafili już ze sobą rozmawiać. Nie przypisywałem sobie autorstwa. Jeśli coś było czyimś pomysłem, tak to przedstawiałem. Jeżeli coś było nielogiczne lub szkodliwe, mówiłem wprost, że ja tego nie będę robił. Z czasem wydarzyło się coś ważnego. Ci, którzy wcześniej mnie odrzucali, zaczęli się do mnie zwracać. Nie dlatego, że nagle zmieniła się sympatia, ale dlatego, że zobaczyli, iż potrafię unieść napięcie i nie rozsypuję się w chaosie emocji. Zrozumiałem wtedy bardzo wyraźnie, że spokój, który miałem, nie wynikał z tego, że było łatwo. Wynikał z tego, że rozumiałem ludzi, rozumiałem mechanizmy relacji i znałem swoje granice.
Kiedy później zmieniłem miejsce życia, nie była to ucieczka, to był wybór. Wiedziałem, że potrafię funkcjonować dobrze nawet w złożonym, trudnym środowisku. I właśnie to zmieniło dla mnie znaczenie słów żyć lepiej. Przestały one oznaczać gdzie indziej, z kim innym albo bez konfliktów. Zaczęły oznaczać coś znacznie prostszego i trudniejszego jednocześnie. Umiejętność oddzielania sensu od chaosu i bycia sobą w relacji, nawet wtedy, gdy jest ona niewygodna. Dziękuję Tobie, że dotrwałeś do końca i do zobaczenia w następnym materiale.